Rozdział drugi. Pochodzenie lęku. W sensie psychologicznym lęk pozbawiony jest jakiegokolwiek związku z konkretnym, bezpośrednim zagrożeniem. Przejawia się on w wielu formach, jako niepokój, martwienie, obawa, nerwowość, napięcie, strach, fobia itp. Taki psychologiczny lęk dotyczy zawsze czegoś, co może się wydarzyć, a nie tego, co aktualnie się dzieje. Ty jesteś tu i teraz, podczas gdy twój umysł przebywa w przyszłości. To tworzy lękowy rozziew. I jeśli identyfikujesz się z umysłem, tracąc kontakt z potęgą i prostotą teraz, ta lękowa wyrwa będzie stale ci towarzyszyć. Zawsze jakoś dasz sobie radę z obecną chwilą, ale nie jesteś w stanie zmierzyć się z czymś, co jest tylko projekcją umysłu, z przyszłością. Ponadto tak długo jak utożsamiasz się z umysłem, to ego rządzi twoim życiem. Z powodu jego iluzorycznej natury i wypracowanych mechanizmów obronnych, jest ono bardzo niepewne i podatne na wszelkiego rodzaju zranienia. Postrzega siebie w ciągłym zagrożeniu. Jest tak nawet wtedy, gdy na zewnątrz jawi się jako bardzo pewne siebie. Pamiętaj, że emocja jest reakcją ciała na umysł. A jaką to wiadomość nieustannie otrzymuje ciało od tej fałszywej, wytworzonej przez umysł jaźni? Niebezpieczeństwo, jestem zagrożony. Czy już domyślacie się, jaka emocja generowana jest przez ten ciągły przekaz? Oczywiście lęk. Z pozoru wydaje się, że lęk posiada wiele przyczyn. Jest lęk przed utratą, lęk przed porażką, lęk przed zranieniem, ale ostatecznie każdy lęk jest tylko lękiem ego przed śmiercią i unicestwieniem. Dla niego śmierć czyha zawsze tuż za rogiem. W tym stanie identyfikacji z umysłem, lęk przed śmiercią wpływa na każdy aspekt twojego życia. Na przykład weźmy tak trywialną i pozornie normalną rzecz jak nawykowa potrzeba posiadania racji w sporze. Obrona mentalnej pozycji, z którą się identyfikujesz, spowodowana jest lękiem ego przed śmiercią. Utożsamiając się ze stanowiskiem, że jesteś w błędzie, twoje oparte na umyśle poczucie siebie jest poważnie zagrożone unicestwieniem. A więc ty jako ego nie możesz pozwolić sobie na to, aby się mylić. Być w błędzie znaczy umrzeć. Z tego powodu toczono wiele wojen, a niezliczona ilość związków została zerwana.
Gdy już przestajesz utożsamiać się z umysłem, to czy masz rację czy nie, nie czyni żadnej różnicy twojemu poczuciu siebie. A więc ta silnie kompulsywna i głęboko nieświadoma potrzeba posiadania racji, która jest swoistą formą przemocy, nie będzie się pojawiać. Możesz jasno i stanowczo określać, jak się czujesz i co myślisz, ale nie będzie w tym żadnej agresywności, ani odruchów obronnych. Swoje poczucie siebie będziesz czerpać nie z umysłu, a głębszego i prawdziwszego miejsca w sobie. Obserwuj w sobie wszelkie przejawy defensywności. Czego bronisz? Fikcyjnego tworu, iluzorycznej tożsamości i wyobrażenia w swoim umyśle. Czyniąc te wzorce świadomymi, poprzez ich obserwację, przestajesz się z nimi utożsamiać. W świetle świadomości każdy nieświadomy schemat szybko ulega rozpuszczeniu. To będzie koniec wszelkich sporów i gier o władzę, które są tak niszczące dla wszystkich relacji. W istocie panowanie nad innymi jest słabością ukrytą pod okazywaną siłą. Prawdziwa moc jest wewnątrz i jest ci dostępna teraz. Umysł zawsze stara się zaprzeczyć teraz i uciec od niego. Mówiąc inaczej, im bardziej identyfikujesz się z nim, tym bardziej cierpisz. I odwrotnie, im bardziej jesteś zdolny uszanować i przyjąć teraz, tym bardziej jesteś wolny od bólu i cierpienia, wolny od egotycznego umysłu. Jeśli nie chcesz już tworzyć bólu dla siebie i innych, jeśli nie chcesz dodawać nowego cierpienia do tego, które od dawna nosisz w sobie, nie generuj więcej czasu albo przynajmniej nie więcej, niż to konieczne w praktycznych aspektach życia. Jak przestać tworzyć czas? Uświadom sobie głęboko, że obecna chwila jest wszystkim, co masz. Spraw, aby teraz stało się głównym centrum twojego życia. O ile wcześniej żyłeś w czasie, składając krótkie wizyty w teraz, obecnie zamieszkaj na stałe w teraz i składaj krótkie wizyty w przeszłości i przyszłości. Rób to tylko wtedy, gdy jest to potrzebne, by poradzić sobie z aktualną sytuacją. Zawsze mów tak obecnej chwili.
Koniec iluzji czasu. Oto klucz, zakończ iluzję czasu. Czas i umysł są nierozerwalnie ze sobą związane. Usuń czas z umysłu, a on się zatrzyma, dopóki znowu nie zdecydujesz się go użyć. Identyfikowanie się z umysłem oznacza bycie uwięzionym w czasie, przymus życia wyłącznie w pamięci lub oczekiwaniu. To tworzy niekończące się zaabsorbowanie przeszłością i przyszłością oraz niechęć do uszanowania i uznania obecnej chwili, pozwolenia na jej istnienie. Ten przymus powstaje, ponieważ przeszłość daje ci tożsamość, a przyszłość utrzymuje obietnicę zbawienia i daje jakąś formę spełnienia. Obydwie są złudzeniami. Im bardziej jesteś skoncentrowany na czasie, przeszłości bądź przyszłości, tym mniej dostrzegasz w teraz, które jest najcenniejszą rzeczą, jaka istnieje. Dlaczego jest ona tak cenna? Po pierwsze dlatego, że jest to jedyna rzecz, jaka istnieje. To wszystko, co jest. Wieczna teraźniejszość to przestrzeń, w której rozwija się całe życie. Jedyny czynnik, który pozostaje stały i niezmienny. Życie jest teraz. Nigdy nie było takiego czasu, gdy życie nie było teraz. Nigdy też takiego nie będzie. Po drugie, teraz jest jedynym miejscem, które może wynieść cię poza ograniczenia umysłu. To jedyny punkt dostępu do pozbawionego czasu i formy królestwa istnienia. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, zrobiłeś, pomyślałeś czy odczułeś cokolwiek poza teraz? Czy myślisz, że kiedykolwiek coś takiego zrobisz? Czy możliwe, aby cokolwiek wydarzyło się albo istniało poza teraz? Odpowiedź jest oczywista, czyż nie? Nigdy nic nie wydarzyło się w przeszłości. Wydarzyło się w teraz. Nic nigdy nie wydarzy się w przyszłości. Wydarzy się w teraz. Esencja tego, o czym mówię, nie może być zrozumiana przez umysł. W momencie, gdy to pojmiesz, nastąpi przesunięcie świadomości od umysłu do istnienia, z czasu w obecność. Nagle odczujesz, że wszystko ożywa, promieniuje energią i emanuje istnieniem.